Co chcesz przez to powiedzieć, ojcze? Luiza biegała po salonie, jak ptak w klatce, jej cienkie palce nerwowo bawiły się chusteczką, a w oczach było widać albo zdezorientowanie, albo strach. To absurd. On mnie kocha. My z Sandy to przeznaczenie. Admirał Ludwik Aleksander Mountbatten nie spieszył się z odpowiedzią. Patrzył na córkę z żalem, jakby starał się osłonić ją przed światem, któremu sam służył przez całe życie, światem surowym, bezwzględnym, prawdziwym. Luizo, spójrz na niego. Przyjrzyj się. Jego maniery, on udaje jak debiutantka na pierwszym balu. A wargi? Nie zauważyłaś? On używa kosmetyków. On jest artystą, obruszyła się, on szokuje, jak wszyscy wielcy. Nie rozumiesz sztuki, ja rozumiem ludzi. I widzę, on nie jest tym, który sprawi, że będziesz szczęśliwa, moja córko. On nie jest mężczyzną, jakiego chcesz mieć za męża. On nie szuka miłości twojego rodzaju. Luiza nie chciała słuchać. Odwróciła się i, szlochając, pobiegła na górę do sypialni. Tam, w ciemności, zwinięta w kłębek na łóżku, wspominała jego głos, dotyki, spojrzenia i nagle coś w jej pamięci pękło. Jeden po drugim w głowie pojawiały się fragmenty scen, które wcześniej wydawały się nieistotne. Dlaczego nigdy nie próbował jej dotknąć prawdziwie? Dlaczego jego spojrzenie zdawało się omijać ją, nawet gdy zakładała swoją najpiękniejszą suknię? Księżniczka, której nie rozpieszczali Luiza Battenberg, nie była tylko księżniczką, była prawnuczką królowej Wiktorii, nosicielką tytułów i krwi starych dynastii. Na pierwszy rzut oka życie takiej kobiety powinno być pełne przywilejów i luksusu. Ale w rzeczywistości rosła w świecie, gdzie rodzina była tylko obrazkiem, idealnie ułożonym dla zewnętrznych obserwatorów, a w środku było coś zupełnie innego, zimna, bezludna przestrzeń, gdzie miłość nie miała znaczenia, a obowiązek stał na pierwszym miejscu. Jej ojciec, Ludwik Aleksander Battenberg, był wojskowym, znanym admirałem, człowiekiem honoru i surowych zasad. Ale w jego oczach zawsze była jedna cel – służba koronie. W jego domu nie było miejsca na sentymentalizm, czułość ani proste ludzkie radości. Luiza i jej bracia i siostra wiedzieli, że jedyną rzeczą, która miała wartość w ich życiu, był ich obowiązek wobec rodziny i wobec korony. Matka, księżniczka Wiktoria Hesse-Darmstadt, choć była dobrą kobietą, to jej uwaga względem dzieci często ograniczała się do koniecznych gestów troski i protokołu. Byłyśmy z Alicją bliskie, opowiadała Luiza po latach. Tylko ona rozumiała, jak to jest urodzić się księżniczką, ale żyć jak pomocnik w Izbie Lordów. W naszym domu nie było ciepła, nie było tego, co nazywają domowym ciepłem.
Matka i ojciec żyli z nami, ale byliśmy jakby w ich cieniu. Nie zauważali nas, dopóki nie trzeba było pojawić się na oficjalnych wydarzeniach. Wieczorne rozmowy zawsze dotyczyły polityki, dyplomacji, tego, co ważne dla społeczeństwa. I oto siedzisz przy stole, próbując złapać spojrzenie przynajmniej jednego z rodziców, by poczuć, że jesteś dla kogoś ważna. Ale nic nie wychodzi. To było jak życie w teatrze, gdzie rola dzieci nie miała absolutnie żadnego znaczenia. Luiza często wspominała dzieciństwo z ciężkim sercem. Zamiast bajek i niekończących się rozmów o miłości, jej dzieciństwo wypełniały zasady, dyscyplina i wojskowa surowość. Na jej twarzy nigdy nie było tych łagodnych rysów, które, jak się wydawało, powinny być obecne u córki rodziny królewskiej. Potrafiła być powściągliwa, odpowiadać formalnie, ale w środku tej fasady kryła się głęboka pustka, brak tej miłości, której, jak się wydawało, było tak dużo u innych dzieci. Tylko w towarzystwie swojej siostry Alicji Luiza czuła pewne pocieszenie, choćby na chwilę uwalniając się od tej pustki. Alicja była jej wsparciem, jej jedyną prawdziwą przyjaciółką. Siostry stały się dla siebie tym, czym nie mogli być rodzice, oparciem, źródłem zaufania i zrozumienia. Nie mogły narzekać na swoje losy, ale miały jedną ważną wspólną cechę, nieustanne dążenie do wewnętrznej wolności, do szukania sensu poza tym, co je otaczało. Gdyby Luiza w jakimś momencie uwierzyła, że jej życie to droga wyznaczona przez królewskie standardy, Alicja zmuszała ją do spojrzenia na świat inaczej. Alicja, której los zgotował trudną, ale i ekscytującą drogę, została żoną greckiego księcia Andrzeja. To małżeństwo stało się nie tylko rodzinnym sojuszem, ale pełnym zerwaniem z ich rodzinną Anglią. Alicja opuściła swój kraj, jej rodzina, Glucksburgu, została wypędzona z Grecji, a wkrótce znalazła się w świecie biedy i samotności. Dla niej to było prawdziwe wyzwanie, ale nigdy nie narzekała, przeciwnie, sama szukała w tym siły, by nauczyć się być samodzielną. Jednak dla Luizy ten krok stał się przykładem odważnego dążenia do osobistego szczęścia, do życia, w którym osobista wola może odgrywać swoją rolę. A oto, pozostając w Anglii, Luiza podjęła decyzję, która zdawała się być jej wybawieniem, będzie szukać swojego szczęścia, mimo że świat, który znała, był tak obcy i okrutny. Ale w przeciwieństwie do swojej siostry, Luiza, być może, nie w pełni zdawała sobie sprawę, że właśnie w poszukiwaniach miłości czeka na nią najtrudniejszy i najważniejszy wybór w jej życiu. Wojna, rany i portrecista. Kiedy Wielka Wojna ogarnęła Europę, jej niekończący się, nieubłagany strumień zmusił Luizę do porzucenia wszystkiego, co było jej drogie i znajome, balów, wyjść do społeczeństwa, trosk o wygląd, dobrobytu i wygody. Wszystko to wydawało się teraz częścią świata, oderwanego od jej prawdziwego życia. Strach, krew i cierpienie stały się jej codziennością. Luiza nie mogła pozostać obojętna, wiedząc, że jej obowiązkiem jest pomagać. Dodatkowo wojna dała jej szansę poczuć się użyteczną i potrzebną.
Nie było miejsca na sukienki, kapelusze i ozdoby. Zamiast tego na ramionach Luizie pojawił się biały fartuch pielęgniarki, a zapach wyrafinowanych perfum zastąpił ostry i przenikający zapach chloru i krwi. Ona, jak tysiące innych kobiet, dobrowolnie zgłosiła się do szpitala, aby leczyć tych, którzy walczyli o ich przyszłość. W tym nowym świecie nie było miejsca na znane standardy, nie było miejsca na królewską dumę i wyższe towarzystwo. Tutaj panowała tylko jedna prawda, ból i śmierć były równe dla wszystkich. Szpital pod Verdun był jednym z tych miejsc, gdzie panowała nieustanna śmierć. Ranni, wykrwawiający się, z zniekształconymi twarzami i ciałami, krzyczący w szpitalnych salach, dławili się strachem. Luiza pracowała od rana do nocy, ale te dźwięki nie opuszczały jej głowy, te obrazy prześladowały ją nawet w najkrótszych chwilach odpoczynku. Nie mogła się do tego przyzwyczaić. W tych warunkach, wśród wielu rannych, spotkała jego Sandy'ego. Sandy Hill, a tak naprawdę Alexander Stuart Hill, był Szkotem, ubogim, ale ambitnym. Był artystą, człowiekiem o delikatnych rękach i oczach pełnych głębokich, marzycielskich myśli. Ale jego sztuka nie była czymś zwyczajnym. Malował nie po to, by zarobić pieniądze lub zdobyć sławę. Tworzył obrazy, by zapomnieć o swoim strachu, by znaleźć choćby kawałek świata, gdzie to całe szaleństwo wojny nie istniało. Luiza nie mogła go nie zauważyć. Jej wzrok zawsze szukał ludzi, którzy mogli w jakiś sposób wypełnić ten świat sztuką i ludzkim ciepłem. W jego oczach była jakaś szczególna smutek, niemal poetyczny. On nie dążył do sławy, nie chodził na bejl, nie pił szampana z dyplomatami. Jego życie koncentrowało się na poszukiwaniach sensu, a ten sens był głęboko osobisty. Był tak samo daleki od zwykłej krzątaniny, jak ona. I chociaż ją otaczali bogaci i tytułowani mężczyźni, Sandy był tym, który zdawał się wiedzieć, jak żyć w tym szalonym świecie. Zaczęli rozmawiać. Luiza leczyła, a Sandy malował. Ich rozmowy były pełne uczuć, które w zwykłym życiu księżniczka musiałaby ukrywać, ale tutaj, w tym świecie rannych, gdzie nie było miejsca na obłudę, były prawdziwe. Sandy opowiadał o swoich marzeniach, o tym, jak widział świat, jak artysta widział ludzi i wydarzenia, ale mówił tak, jak nikt inny. Był pełen tajemnic i niedopowiedzeń, a jego spojrzenie na życie było czasami tak głębokie, że Luiza gubiła się w nich. Dla niej to było prawdziwe objawienie. Wszystko, co wiedziała o życiu, wszystkie zasady i zakazy, wszystkie ramy, które narzucała jej rodzinna duma i towarzyskie życie, nagle stały się bezsensowne. Zrozumiała, że nigdy nie będzie szczęśliwa, jeśli będzie podążała za tymi standardami. Spotkała go, a to nie było tylko zauroczenie, to było prawdziwe uczucie.
Wiedziała, że nie może i nie chce wrócić do swojego poprzedniego życia. Wyjdę za niego, przysięgła sobie Luiza. Nawet jeśli cały świat będzie przeciwko. Nawet jeśli wszyscy powiedzą, że postępuję nierozważnie. Kocham go. Jestem gotowa iść z nim do końca. Ale jej rodzina patrzyła na to inaczej. On jest dziwny, pisała jej siostra Alicja. Wszyscy śmieją się, gdy widzą, jak trzyma laskę lub mówi. Luiza, jesteś w niego zakochana jak szalona, ale on, on jest niesamowicie fałszywy. I zimny. Alicja, chociaż kochała siostrę, nie mogła zrozumieć jej wyboru. Jak mogła księżniczka, część rodziny królewskiej, wybrać mężczyznę, który ewidentnie nie pasował do ich świata? Mężczyznę, który był dla nich obcy we wszystkich znaczeniach, biedny, z poetyckim spojrzeniem na świat, dziwny w zachowaniu. On nie był częścią tego świata, do którego należała Luiza. I to nie mogło nie niepokoić jej rodziny. Ale Luiza nie mogła się powstrzymać. Z każdym dniem coraz bardziej czuła, że jej życie nie należy do rodziny, do towarzyskiego świata, do statusu księżniczki. Rozumiała, że jej szczęście leży gdzie indziej, w tym, by być z Sandym, pomimo wszystkiego. Wojna, krwawe walki, strach i przerażenie stały się tylko tłem nowego świata, który próbowała zbudować, a z każdym jego rysunkiem jej miłość do Sandy'ego rosła tylko silniej. Narzeczeństwo w cieniu tajemnicy. Dwa lata Luiza nosiła w sercu tajemnicę, jak ciężki, zimny ciężar. Przez cały ten czas ukrywała swoje zaręczyny z Sandy'em przed ojcem, księciem Ludwigiem Aleksandrem. To nie było łatwe, ale jej miłość była silniejsza niż strach. Sandy ze swoimi ekscentrycznymi manierami i ubogim pochodzeniem był tym człowiekiem, z którym czuła się żywa, prawdziwa. I choć wszystko wokół mówiło jej, że to był wybór, którego nie mogłaby zaakceptować jej rodzina, Luiza wciąż wierzyła, ich miłość będzie trwała, pomimo różnicy w statusie i pochodzeniu. Sandy, by lepiej wpasować się w towarzyskie życie i wyglądać na bardziej odpowiedniego pretendenta do ręki księżniczki, zmienił imię. Stał się Aleksandrem Stewartem Hillem, brzmiącym i szlachetnym. Ale to był dopiero początek. By przekonać Luizę, pożyczył pieniądze od swoich rodziców, otworzył salon w Londynie, gdzie zaczął malować portrety arystokracji. Jednak dla jej rodziny to było za mało. Tytuł, pieniądze, pochodzenie, wszystko to pozostawało poza jego zasięgiem. Dla Mountbattenów był nadal tym biednym artystą, z którym ich córka nie mogła połączyć swojego życia. Każdy dzień, każda minuta, którą Luiza spędzała w tym milczeniu, wydawała się jej coraz bardziej męcząca. Marzyła, że kiedy tajemnica zostanie ujawniona, jej ojciec zaakceptuje jej wybór. Wyobrażała sobie, jak bierze ją za ręce i mówi: jesteś dorosła, postępuj zgodnie z tym, co ci serce podpowiada. Ale w głębi duszy wiedziała, on jej nie zrozumie.
I nadszedł ten dzień. Gdy jej ojciec w końcu zażądał spotkania, przyszła do jego gabinetu, pełna strachu i niepokoju. Ta rozmowa była nieunikniona, nie mogła już dłużej ukrywać prawdy. W jej wnętrzu targały emocje, a ona nie mogła znaleźć słów, by wyjaśnić mu wszystko, co działo się w jej sercu. Spojrzenie jej ojca było zimne, jego twarz nie wyrażała ani radości, ani współczucia. Luiza zacisnęła dłonie w pięści, próbując powstrzymać łzy. Jakby niewidzialna ściana oddzielała ją od tego, co chciała usłyszeć. Marzyła, że ojciec ją zrozumie. Miała nadzieję, że powie: jesteś dorosła, zasługujesz na szczęście, podążaj za swoim sercem. Ale zamiast tego padły słowa, które ją rozerwały. Pomyliłaś się, Luiza. To nie ten człowiek, z którym możesz budować swoją przyszłość. Musisz zrozumieć, że twoje szczęście nie będzie z nim. Słowa ojca uderzyły ją jak piorun. Wszystko, na co liczyła, rozsypało się w pył, a na jego miejscu pozostała tylko bezwzględna prawda. Jego głos był twardy, a w nim nie było ani zrozumienia, ani współczucia. Luiza poczuła, jak świat się rozpada. Ona, córka wielkiego admirała, księżniczka z rodowodem, która mogłaby poślubić każdego z europejskich monarchów, odmówiła ostatniemu królowi Portugalii, Manuelowi drugiemu, odmówiła dla Sandiego. Wierzyła, że prawdziwa miłość nie zależy od tytułów i pieniędzy. Czuła, że ich miłość była czymś wyjątkowym, niezależnym od świata, który znała. Ale teraz, gdy jej tajemnica została ujawniona, zrozumiała, jak głęboko się myliła. Miała dwadzieścia dziewięć lat i nagle zdała sobie sprawę, że przez cały ten czas żyła w iluzjach. Odrzucając Manuelowi drugiemu, ostatniemu monarsze, który rządził Portugalią, przez cały ten czas miała nadzieję, że jej miłość do Sandiego będzie godna i właściwa. Ale teraz rozumiała, że postawiła swoje uczucia ponad tym, co jej rodzina uważała za ważne. I być może to dlatego ten wybór był błędem. Jej marzenia o szczęściu z nim zaczynały się rozpadać. Ty nie rozumiesz, ojcze, powiedziała cicho, kocham go. Niczego więcej nie potrzebuję, tylko jego. Ale jej słowa nie miały siły. Mogła tylko patrzeć w oczy ojca, który nigdy nie zobaczy w jej miłości tego, co widziała ona. W tej chwili Luiza poczuła, jak jej świat zaczyna się rozpadać na kawałki, a wszystkie iluzje o szczęściu rozpadają się w pył. Ostatnia szansa na miłość. Życie Luizy wydawało się okrutne i niesprawiedliwe. Była księżniczką, córką potężnego admirała, która wydawała się tak bliska szczęściu, a jednak nagle stanęła na rozdrożu. Wszystko, o czym marzyła, miłość, związek z mężczyzną, którego sama wybrała, zniknęło jak dym. Sandy, jej ukochany Szkot, z jego nietypowymi manierami i ekscentrycznym charakterem, stał się znanym artystą. Jego portrety zdobiły sale pałaców, a on sam był uznawany za celebrytę wśród wyższych sfer. Jednak Luiza nie mogła dzielić z nim tego sukcesu.
Jej miłość do niego została na zawsze pochłonięta rozczarowaniem, a nawet jego obrazy stały się dla niej czymś obcym, bolesnym przypomnieniem o niespełnionych marzeniach. Minęły lata, a ona nadal pozostawała w cieniu swoich strat. Była otoczona wszystkim, czego nie potrzebowała, tytułami, obowiązkami towarzyskimi, wielbicielami, którzy nie mogli wypełnić pustki w jej sercu. Każdy dzień stawał się coraz bardziej monotonny i bezcelowy. Luiza czuła, jak jej życie umyka, nie mając nadziei na przyszłość. Ani męża, ani miłości, ani prawdziwego uczucia. Bezskutecznie starała się znaleźć cokolwiek, co mogłoby na nowo rozpalić iskrę w jej duszy, ale każdy nowy dzień tylko pogłębiał poczucie straty i bezradności. Lecz los, jak zawsze, był nieoczekiwany. W wieku trzydziestu czterech lat, kiedy Luiza prawie pogodziła się z myślą, że jej szanse na miłość rozpłynęły się jak popiół, w jej życie wkroczył człowiek, o którym nie śmiała nawet marzyć. Był to Gustaw, szwedzki książę koronny. Mężczyzna starszy od niej o siedem lat, wdowiec z pięcioma dziećmi. Nie był przystojniakiem, nie był romantykiem i nie mógł jej obiecać ani wielkich namiętności, ani burzliwych emocji. Jednak w jego oczach było coś szczególnego, ta dojrzała pewność siebie, która napełniała mężczyznę siłą i czułością jednocześnie. Gustaw był tym, który potrafił być obecny, mimo lat przeżytej straty i trudnych doświadczeń. Nie jestem młody, Luizo, powiedział pewnego dnia, patrząc jej w oczy, ale potrafię dotrzymać słowa. Jeśli zgodzisz się, będę przy tobie do końca. W jego słowach nie było ani przepychu, ani obietnic, które często składają ludzie pełni pasji. Ale było w nich szczerość, od której Luiza poczuła, jak jej serce reaguje, jak odpowiada na coś prostego, ale jednocześnie niezwykle ważnego, na chęć bycia blisko, mimo wszystko. Luiza uśmiechnęła się, starając się ukryć swoje emocje. To nie było młodzieńcze uniesienie, nie było tego szaleńczego zachwytu, który kiedyś czuła do Sandy'ego. To było coś innego, ciepłego, spokojnego, dojrzałego, jak ogień w kominku, który ogrzewa cię w zimną noc. To nie był płomień namiętności, a ciepło, którego tak długo szukała i którego nie mogła znaleźć. Spojrzała na Gustawa, a w jej oczach pojawiły się łzy, nie z żalu, lecz z zaskoczenia. Może to naprawdę była ta szansa na szczęście, o którym marzyła przez tyle lat. Może to był ten mężczyzna, który potrafiłby być przy niej, mimo wszystkiego, co zdarzyło się wcześniej. Będziesz przy mnie, mimo wszystko? Zapytała, jej głos ledwie słyszalny. Gustaw skinął głową, nie potrzebując dodatkowych słów. Wiedział, że nie może obiecać jej idealnej przyszłości, ale był gotów zrobić wszystko, by ta droga była ciepła i godna. To była szansa.
A Luiza, zdając sobie z tego sprawę, poczuła, jak jej serce zaczyna napełniać się nową nadzieją. W końcu, nie zawsze trzeba szukać czegoś wielkiego i burzliwego. Czasami wystarczy znaleźć kogoś, kto będzie przy tobie. I może to było jej prawdziwe szczęście. A jednak królowa. Kiedy ogłoszono zaręczyny Luizy Battenberg z królem Szwecji, Europa zamarła. Skandaliczna księżniczka, która odrzuciła króla Portugalii, odrzuciła wszelkie wyobrażenia o obowiązku i szlachetnych zwyczajach, przeżyła poniżenia, rozstania i samotność, teraz stała się przyszłą królową. Ci, którzy kiedyś szeptali za jej plecami, teraz z oszołomieniem przygryźli język. Historia, wydawało się, rozwijała się wbrew wszelkim oczekiwaniom. Luiza przyjęła ten zwrot losu nie jako nagrodę, ale jako nowy rozdział. Nie próbowała zapomnieć swojej przeszłości, przeciwnie, wybaczyła sobie, wybaczyła tym, którzy ją osądzili i z otwartym sercem weszła w przyszłość. Jej związek z Gustawem nie był bajką, lecz dojrzałym partnerstwem. On nie był ideałem z dziecięcych marzeń, ale był tym, który potrafił kochać naprawdę, nie za tytuły, nie za wygląd, ale za duszę, za wytrwałość, za wewnętrzne światło, które Luiza niosła przez dziesięciolecia samotności. Kiedy miała sześćdziesiąt jeden lat, Gustaw wstąpił na tron, a ona razem z nim, jako królowa Szwecji. sześćdziesiąt jeden. Dla niektórych to wieczór życia, zachód, kiedy czas odejść w cień. Dla Luizy to był świt. Wszystko, co w młodości wydawało się utracone, nabrało nowego sensu. Wielkość nie przyszła do niej w przepięknym balowym salonie, ale zrodziła się w skromnej dojrzałości, w jej oczach, w jej czynach, w jej zdolności słuchania i współczucia. Nie była tylko piękną sylwetką u tronu. Luiza stała się żywym sercem monarchii. Tą, którą uwielbiało społeczeństwo. Szanującą za uczciwość, za twardość, za umiejętność prostego mówienia o skomplikowanych sprawach. Nie próbowała być kimś innym, pozostała sobą, a w tym tkwiła jej królewska siła. Kobieta, która przeszła przez osobiste burze, teraz sama stała się cichym portem dla swojego nowego kraju. A co z Sandym? Jego imię prawie nie było wypowiadane. Tylko raz, przeglądając stare rzeczy, Luiza natknęła się na stary portret, ten, na którym jej oczy były pełne młodzieńczej nadziei. Długo na niego patrzyła, wspominając, jak bolało, jak blisko podeszła do krawędzi, jak ślepo wierzyła w iluzję. I uśmiechnęła się. Portret pozostał w szafie, jako przypomnienie. O tym, jak często ból wydaje się miłością. O tym, jak łatwo pomylić się i jak trudno wybaczyć. I o tym, że prawda, choć nie od razu, zawsze przychodzi. Ważne, by dostrzec ją, zanim będzie za późno. Teraz Luiza wiedziała, wszystko w jej życiu wydarzyło się nie przypadkiem. Wszystko było w porę.
A nawet korona na jej głowie okazała się mniej ważna niż spokój w duszy i ciepło w sercu. Bo w końcu stała się sobą. I tak stała się królową. Ale przede wszystkim kobietą, która wygrała.